Także witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem osiemnastej kolejki T-Mobile Ekstraklasy pomiędzy Cracovią a Lechią Gdańsk. Na początek informacja, bo wiem, że wiele zapytań ze strony mediów jest, czy to spotkanie się odbędzie. Spotkanie odbędzie się na sto procent, nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, aby mecz Cracovii z Lechią się nie odbył. Czy będzie padał śnieg, czy nie będzie padał śnieg, to spotkanie i tak dojdzie do skutku, także możecie Państwo śmiało się akredytować na to spotkanie, kto jeszcze tego nie uczynił. E, witam trenera Dariusza Pasiekę. E, chciałbym prosić trenera o podsumowanie tego tygodnia pracy z drużyną po tym powrocie z Turcji, gdzie drużyna też miała chwilę wolnego, e, a później będzie czas na pytania od Państwa, także oddaję głos trenerowi.
Dzień dobry. Na tej pierwszej w nowym roku oficjalnej takiej przedmeczowej konferencji prasowej. Tak, my bardzo się cieszymy, że ten czas tego okresu przygotowawczego, właściwie pięć i pół tygodnia, dobiega końca i stoimy w tej chwili dwa dni przed naszym pierwszym meczem ligowym. No i ten tydzień, z racji oczywiście tego, że zrobiło się lekko biało, do tej pory było zimno, teraz jest biało, trochę nam to y, lekko zachwiało oczywiście nasz program. Mimo tych trudności gdzieś tam nam się coś udało zrobić i myślę, że e, nie spowoduje to dużego, nie będzie to miało dużego wpływu na to, że drużyna ten czas, który poświęciła na odpowiednie przygotowanie się, gdzieś coś stracimy. Myślę, że tutaj akurat nie będzie wielkiego problemu, chociaż każdy z nas pewnie by życzył sobie, żeby te boiska były zielone, żeby te boiska były w lepszym stanie, no ale mamy taką pogodę, jaką mamy i musimy to zaakceptować. Co do spraw personalnych, myślę, że też już dużo rzeczy jest znanych, czyli tych trzech zawodników, Boljević, Strauss, Struna i Szałachowski, to są ci, którzy nie grają za czwarte żółte kartki. Kontuzja Suworowa to też jest historia znana. To jest, to jest tych czterech zawodników, którzy w tej chwili nie mogą wziąć udziału w grze sobotniej. Jest, yy, powrócił dzisiaj Gąsiński do treningu i właściwie to jest wszystko, jeżeli chodzi o sprawy personalne. Reszta gotowa do gry, przygotowana yy, do tej inauguracji i z tej ekipy, która tutaj nam została, wybierzemy oczywiście jedenastkę, bo z osiemnastką nie będzie chyba dużego problemu. <laughs> E, Myślę, że to tyle z mojej strony. Zrobiliśmy wszystko, żeby być dobrze przygotowanym, ale i tak liga zweryfikuje to, co zrobiliśmy.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, i proszę panowie o pytania.
To zapytajmy się trenerze najpierw o sprawy personalne. Jak wygląda na dzień dzisiejszy sprawa Matiuleviciusa? Bo jest już koledzy tu z nim rozmawiali. Czy jest graczem Cracovii, nie jest graczem Cracovii, może zagrać?
Odsyłam do rzecznika prasowego.
To może ja tutaj wyjaśnię. W tej chwili e, Deividas pojawił się w Krakowie wczoraj. E, może trenować z zespołem, dostał takie pozwolenie od Żalgirisu Wilno, natomiast e, jeszcze trwają rozmowy co do ustalenia warunków kontraktu. Także jeszcze musimy się troszeczkę uzbroić w cierpliwość. Jeszcze te dokumenty nie zostały podpisane, ale wszystko zmierza ku temu, że Deividas będzie zawodnikiem Cracovii. Miejmy nadzieję, że, że będzie do dyspozycji trenera chociażby już na sobotni mecz z Lechią Gdańsk, ale tak jak mówię, tu jeszcze, jeszcze kilka, kilka godzin musimy poczekać, ponieważ te pertraktacje ze stroną e, Żalgirisu trwają.
To będzie wypożyczenie?
Najprawdopodobniej tak.
A z piłkarzem już się dogadaliście? Yy, Cracovia już się dogadała.
Z piłkarzem e, klub się porozumiał, natomiast kluby teraz muszą dojść do porozumienia między sobą.
I tam będzie jakaś opcja wykupu?
Tego jeszcze nie wiem. Tego jeszcze nie wiem, tak jak mówię, proszę dać mi jeszcze kilka godzin, gdzie jak już będzie wszystko dopięte na ostatni guzik, ja na pewno poinformuję o wszystkim, także będziecie mieć pełną informację co do, co do transferu Deividasa.
Gdyby, zna, gdyby został potwierdzony, znajdzie się w kadrze na mecz?
Duże prawdopodobieństwo, chociaż tutaj mówię dokumenty. To jest akurat, nie wiem jaka jest procedura, czy czasowo, duże jest prawdopodobieństwo, że tak.
Nie, ale jak będzie procedura załatwiona?
Panie trenerze, co on robił w ostatnim czasie? Czy trenował jakoś taki jest, w jakiej on jest dyspozycji?
Tak, był na obozach z Żalgirisem i był na obozach jedną z drużyn rumuńskich. Był w okresie trening, treningowym, tak, tak, tak.
Przepracował ten okres przygotowawczy.
Panie trenerze, bo ta drużyna rumuńska Pandurii, ona była w Belek w tym samym czasie, w którym wy byliście. Oni tam grali sparingi. Czy wy go oglądaliście tam w czasie tych?
Nie, myśmy go oglądali w, w listopadzie.
W listopadzie.
Czyli już w Turcji nie.
Nie, no my robiliśmy swoje zajęcia, mimo tego, że akurat ta drużyna grała, nie wiem, czy to był trening, czy to był mecz, dwa boiska obok naszego, no ale no trudno, żeby zostawić drużynę i pójść obserwować i patrzeć, co robi inny zespół, bo na to sobie nie mogliśmy pozwolić, akurat był ten sam, ten sam czas, yy, także w tym momencie tam nie było jakiejkolwiek innej obserwacji.
A jakby pan pokrótce scharakteryzował tego piłkarza? Jaki to jest typ napastnika?
No właśnie nie jest nasz.
No, ale, ale już nie.
Jak będzie, to panu powiem. Wie pan, że ja lubię postawić kropkę, kropkę nad i. <laughs>
Pan tu powiedział, że ta mróz i, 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 i śnieg lekko zachwiały programem Cracovii.
Bardzo zachwiana, bo tak właśnie czy to bardzo zachwiana, lekko, tak?
Nie, lekko to jest lekko, no jak? No panie Andrzeju, no lekko jest lekko, a bardzo jest bardzo.
Ale czy to jest takie ta z pana strona, nazwijmy to takie tłumaczenie?
Rzecz po prostu... Nie, to nie jest, to nie jest, wie pan, że to jest element decydujący o, o czymś takim. Po prostu pewne ćwiczenia musiałem, które miałem zaplanowane, musiałem po prostu z nich zrezygnować i zamienić je pewnymi innymi elementami. To jest jedynie ta zmiana, która nastąpiła.
A dzisiaj pan dał radę ćwiczyć?
Tak.
Tak? Normalnie, tak? Trening, tak? Na, na, na...
Oczywiście. Tak, mieliśmy tutaj na sztucznym, tutaj ludzie od przygotowania boisk stanęli na wysokości zadania i rano wstali, odgarnęli boisko i ono było, było do grania, także tutaj ten trening się odbył tak jak, bym powiedział, czasowo się odbył tak, jak sobie zaplanowałem, nie odbył się, bym powiedział, pod względem pewnych założeń, pewnych ćwiczeń, które miałem zaplanowane, ale mówię tu, byliśmy na tyle kreatywni, że pewne rzeczy zmieniliśmy i dlatego ta lekka, to lekko zachwianie, to lekkie zachwianie, panie Andrzeju. Bardzo nie było.
Wszyscy chyba, tak?
<laughs> Ale to wszyscy jesteśmy zachwiani, nie? Tą zimą.
No myślę, że Lechia też jest zachwiana, tak?
<laughs> Oj, tego to ja nie wiem, jaka jest pogoda w, w Gdańsku w tej chwili, bo, ona, bo to trochę daleko, nie? Ale z tego co wiem, to opady były w całym, w całym kraju. Dosyć mocne śniegu, także ym, no mamy też co robić. Trzeba było trochę tego odgarnąć, ale nie tylko my, ale też i na ulicach chyba, nie?
Z wielkim drżeniem serca przystępuje pan do meczu pierwszego z Lechią. Czy spokojny pan, czy jednak ze świadomości, że waga meczu olbrzymia?
Każdy mecz jest o tej, sam, o tej samej wadze, wie pan? To jest raz, dwa, ja się żadnych rzeczy nie boję, nie obawiam. Ja z niecierpliwością czekam na, na to pierwsze spotkanie, bo nie po to trenuję się tak długo. Mecze sparingowe to nie jest to samo, co mecz, co mecz ligowy. Myślę, że jesteśmy wszyscy tutaj w klubie, nie tylko drużyna, nie tylko sztab trenerski, ale wszyscy w klubie zmotywowani i zdajemy sobie sprawę oczywiście z tego też, jak ważne jest to pierwsze spotkanie. I tutaj myślę, że nie ma jakichś obaw, jest wysoka koncentracja i tak jak powiedziałem, to, że zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest to mecz.
Mówił pan, że Szymon Gąsiński wrócił do treningów. Jest szansa, że on będzie w osiemnastce?
Jeszcze nie zdecydowałem, bo chciałem go zobaczyć najpierw w treningu. Jutro mamy też o dziesiątej trening i po tym treningu ja ogłoszę kadrę tych zawodników, którzy, którzy będą w meczu. Tutaj do dyspozycji jest Skrzeszewski, jest do dyspozycji Drzewiecki, który został też zgłoszony, który też może być tym zawodnikiem numer dwa, który wziął udział w obu zgrupowaniach, i tym w Turcji, i tym w Hiszpanii. Także ta, tą decyzję podejmę jutro po treningu, patrząc na to i rozmawiając oczywiście z trenerem bramkarzy i rozmawiając osobiście z Szymonem, jak się czuje.
Czego pan się spodziewa po drużynie Lechii pod wodzą nowego trenera Janasa?
To zawsze jest jakaś taka mała niewiadoma, bo yy, gdy w takim momencie przychodzi, przychodzi nowy trener, każdy z zawodników szuka swojej nowej szansy, yy, żeby pokazać się nowemu szkoleniowcowi. Yy, Na pewno dzisiaj Lechia z siedemnastoma punktami to nie jest ta Lechia, którą, na którą oczekują kibice i oczekują działacze. I tutaj pewnie będzie ta drużyna grała z dużą determinacją yy, osiągnięcia pozytywnego wyniku w Krakowie. Yy, i, i tutaj nie będzie nam na pewno łatwo, ale my też mamy swoją jakość. My tutaj tego przeciwnika się też nie boimy, szanujemy yy, Lechię Gdańsk. Ja osobiście też Pawła Janasa yy, bardzo szanuję za jego dotychczas, dotychczasową pracę. Zresztą dobrze się znamy i cieszę, cieszę się.
Ale nie grał pan nigdy przeciwko Janasowi, nie, nie.
Trochę jest, trochę mała róż, różnica wieku jest między nami. <laughs>
Nie, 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 jako trener, jako trener mówię.
A to tak.
Był pan, tak?
Tak, z Arką, z Polo-, jak Polonia Warszawa trenował, to tak.
Aha, jak Polonie, no to jednak. I jak tam było?
zero zero było.
zero zero. Ale teraz by pan zero zero nie brał, co?
No i znamy się dobrze. <laughs>
zero zero mamy przed nosem.
I cieszę się, że będę mógł tutaj ugościć na tradycyjną kawę Pawła Janasa. Ale na tym skończą się oczywiście wszystkie kurtuazje od momentu, kiedy oczywiście sędzia zagwiźnie, to tutaj jesteśmy przeciwnikami i każdy będzie się starał zrobić swoją pracę. No i y, oczywiście utrudnia nam trochę to, że y, jest to pierwszy mecz i gdzieś tego przeciwnika też nie można było zobaczyć, ale znamy zawodników, znam też,
No właśnie, pan przecież na Wybrzeżu trochę tam pan
tak, jak tylko była możliwość, to oczywiście korzystałem z możliwości, żeby pójść na mecz, na mecze Lechii Gdańskiej, tutaj czy nazwiska Surma, Bajic, Vučko i tak dalej, to są zawodnicy, których my po prostu też znamy.
oglądał.
Nowak to jest u was jeszcze bardziej znany, z tego co wiem. Traore, no na pewno zawodnicy o, o, o wysokich umiejętnościach i my na pewno musimy też udowodnić tą naszą wartość. W jakimś sensie patrząc na, patrząc na końcówkę ubiegłej rundy, gdzie my od trzech meczy nie przegraliśmy, chcieli, chcielibyśmy ten trend, trend podtrzymać i, i w dalszym ciągu punktować, bo wiemy, że to miejsce, które w tej chwili zajmujemy, to nie jest to, które chcielibyśmy mieć. Chcielibyśmy jak najszybciej to miejsce właśnie opuścić i już, tak jak powiedziałem wcześniej, też na nie nigdy nie wrócić. Pracujemy, robimy wszystko, żeby tak było.
Największy problem ma pan chyba z zestawieniem pomocy, no bo czterech pomocników panu wypadło. Jak, jak tak patrzyłem, to chyba siedmiu zawodników w tej chwili aspiruje do, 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 do pięciu miejsc.
No, no, z dwoma skrzydłowymi tak.
Siedmiu się naliczyłeś.
Tak, bo dochodzi Sajdi, dochodzi Wiśniakow, dochodzi yy, Barczak, Budziński, Radomski, Steblecki, yy, Szeliga. Tutaj największy wybór mamy w obronie, bo yy, tu mamy siedmiu na cztery pozycje w tej chwili. Także konkurencja w tej, trzeba powiedzieć, w tej formacji jest bardzo, bardzo duża. W tej pomocy oczywiście poprzez to, że ta trójka i Szałachowski, i Boljević, i, i Struna nie mogą zagrać. Oczywiście tę konkurencję zmniejsza, ale ja myślę, że ci zawodnicy, którzy wybiegną w, w meczu sobotnim, poradzą sobie i tutaj dla nich to jest szansa, żeby wskoczyć do pierwszej jedenastki i już jej nie opuścić, a reszta, ci co są teraz, nie grają za kartki, no będą musieli o tą pozycję w przyszłym tygodniu w treningu znowu walczyć.
Płyta może być ciężka, prawda? Dosyć. Czy takie warunki są dobre dla Van Biesena? Rosłego, mocnego napastnika, silnego.
Znaczy może, <clears throat> może najpierw spytajmy, na jakim etapie jest przygotowanie boiska, od kiedy jest murawa podgrzewana i jak to wygląda, jeśli chodzi o stadion przy tej aurze, no bo to będzie taki pierwszy prawdziwy test dla stadionu Cracovii przy takich warunkach trudnych.
Tak? Nigdy tak nie było? Aha, rok temu, no tak.
Dokładnie. Wcześniejsze, wcześniejsze mecze nie odbywały się w takiej, w takiej aurze, natomiast boisko jest podgrzewane od kilku dni. E, końcówka zeszłego tygodnia została uruchomiona e, cała, cała procedura i zostało włączone podgrzewanie murawy, także tutaj jeśli chodzi o tą twardość murawy nie powinno być problemów, bo pamiętamy wszyscy mecz z Legią e, rok temu, gdzie trzy do trzech zmrożona murawa, kiedy Ivica Vrdoljak uderzył głową o murawę, został odwieziony do szpitala ze wstrząsem mózgu. Teraz takiej sytuacji być nie powinno, ponieważ ta murawa już jest w miarę dobrym stanie. Wczoraj zespół trenował zresztą na, na stadionie, więc tutaj trener może powiedzieć już, jak ta murawa wyglądała w czasie treningu. Natomiast nie ma, mówię, żadnego zagrożenia, żeby w sobotę e, warunki przeszkadzały piłkarzom w grze.
Czy myślę, że to jest kwestia tylko ściągnięcia śniegu, bo, yy, <clears throat> bo po prostu boisko było, było bardzo dobre wczoraj i ono było miękkie yy, i, i tutaj jedynie muszę powiedzieć, że w polach, w polach karnych to tak nie za bardzo wyglądało, ale to jest całkiem logiczna rzecz. W tej chwili trawa nie wegetuje, nic nie rośnie, dlatego no, mając te trzy mecze u siebie w tych warunkach, yy, no może nie ukrywam też, że chciałbym w tygodniu też tam potrenować, czyli tutaj muszą stanąć wszyscy ludzie, co się boiskami opiekują na wysokości zadania, żeby to jakoś wszystko wyglądało. My też staraliśmy się wczoraj w te szesnastki nie wchodzić, staraliśmy się je oszczędzać, bo to nie o to chodzi, bo to w końcu dla nas jest robione to boisko, a nie dla kogoś innego. Ale patrząc na to, jak przebiegał wczoraj ten trening, to naprawdę muszę powiedzieć, mimo że w czasie treningu spadło dosyć dużo śniegu, ale on bardzo szybko topniał i, i, i I to, to, to ogrzewanie tam funkcjonuje teraz, jakby tylko ściągnąć, wydaje mi się, jakąś tam warstwę tego śniegu, to reszta się roztopi, nawet jak będą mrozy, chyba że znowu jakaś fala dużych opadów śniegu będzie, no to wtedy No będzie trzeba pracować nad tym, tak.
Wiadomo, trzeba będzie reagować na bieżąco i
To jest boisko dla Bizona?
W Holandii śniegu nie ma. Pana ulubieniec? <laughs> Pana ulubieniec, tak?
Nie, tak zastanawiam się, to nie, może być niesprzyjające dla niego.
Wie pan, a wie pan, że nieraz, nieraz, nieraz jest tak, że, że właśnie siła y, jest y, taką, takim elementem sprzyjającym właśnie takiemu, y, jak ma, grając na, tak, grając na takim boisku, to, czyli tutaj muszę panu powiedzieć, że w, w ogóle nad tym się nie zastanawiam, no, bo to jest normalne, że y, mamy w kalendarzu i wiosnę, i mamy jesień, i mamy i zimę. No, no każdy z zawodników musi być do tego przystosowany. Ja myślę, że nikt z naszych, bo można byłoby powiedzieć, że teraz mamy mróz i mamy śnieg, to właściwie moglibyśmy posadzić Saidiego na ławkę, no. Ale tak nie jest, no bo będzie szybciej biegał.
Rozgrzeje się nam na boisku ten. Rozgrzeje się.
<laughs>
Podwójne rękawiczki, podwójne skarpetki.
Nie, no Saidi już jest tutaj wystarczająco długo i zna warunki atmosferyczne, jakie tutaj u nas panują i myślę, że nie będzie żaden wielki problem, dlatego patrzę i w jedną, i, i w drugą stronę. W ogóle nad tym się, tak jak powiedziałem, nie zastanawiam się, czy boisko będzie sprzyjające dla jednego, czy dla drugiego zawodnika. Patrząc znowu w drugą stronę, no to jeżeli obrońca drużyny Lechii Vučko ma metr dziewięćdziesiąt siedem, no to zgodnie z pana teorią, panie redaktorze, powinien mieć większe problemy.
Tak jest. Nie, tak, tak, takie kiedyś były teorie, nie wiem, czy pan, jeszcze jak pan grał w piłkę, że no, no ale dawniej mieliśmy, ale dawniej mieliśmy fatalne boiska, jak nie były, pan grał przecież, nie?
<laughs> Tak, tak. Też nie należałem, wie pan. No tak.
Zresztą tu koledzy, może Staszek pamięta, w jakich nieraz w Krakowie warunkach na wiosnę gra, to po prostu było jedno kartoflisko się robiło na boisku.
No niestety, niszczyły się boiska tym.
Pan grał chyba na pewno w takich warunkach.
Tak, no wie pan, no było tak, że ja też nie byłem filigranowym piłkarzem. <laughs> Także muszę powiedzieć, że zna, doskonale sobie z tego zdaję sprawę. No, wtedy była tylko, wie pan, przy zmrożonych boiskach była jedna zasadnicza, zasadnicza różnica do tej, którą mamy dzisiaj, a mianowicie to, że wkręcało się skórzane korki. I one fantastycznie trzymały na zmrożonych boiskach. Dzisiaj są one zabronione ze względu na zdrowie zawodników, a postawiono na droższy eksperyment, czyli na ogrzewanie. Chociaż jest to o wiele lepsze oczywiście, nie ulega wątpliwości. Ale były to, te korki były naprawdę fajną rzeczą. Ścierała się pierwsza warstwa skóry, zostawały trzy gwoździki. To, biega, to tak jak to biegało się po boisku jak, jak w kolcach na bieżni lekkoatletycznej.
I nikt nie trzymał piłki. Szybko się jej pozbywał, tak?
To wtedy szybciej się grało. <laughs> Bo po lodzie i po takim zmrożonym boisku i po śniegu fajnie piłka chodziła.
myślę, że też te gwoździki chyba robiły <laughs> zasadniczą różnicę.
Wtedy ci techniczni jak ja to mieli wtedy <laughs> dużą przewagę.
Panie trenerze, Miloš Kosanović dostał powołanie do młodzieżowej reprezentacji Serbii. On wiedział o tym przed treningiem? Czy
Ja się dowiedziałem osobiście po treningu, także trudno mi powiedzieć, musiałby pan z nim porozmawiać.
Milosz, tak, wiedział, wiedział przed treningiem, rozmawiałem z Miloszem, poinformowałem go osobiście o tym y, powołaniu. Jest to debiut Milosza w kadrze Under dwadzieścia jeden. Do tej pory rozegrał cztery spotkania w reprezentacji Serbii do lat piętnastu, więc to tak naprawdę, jak mówię, ten mecz z Bośnią i Hercegowiną będzie dla niego debiutem w młodzieżowej reprezentacji.
Chciałem spytać pana trenera, czy było po nim widać, że dostał jakiegoś kopa? On długo czekał na to powołanie, jak z nim rozmawiałem.
Chwilę leżał na boisku, ktoś go kopnął. <laughs> I nie wiem, czy to z tego powodu, <laughs> to oczywiście żart. Ja y, nawet nie rozmawiałem z nim na ten temat, bo już było po treningu, gdy o tym się dowiedziałem, a szczerze mówiąc bardzo się cieszę, że nastąpiła taka sytuacja, bo kto jak to, ale Miloš zasłużył sobie na takie powołanie. Y, chłopak bardzo solidnie pracujący, y, też jeszcze właśnie w młodym wieku widać, że robi postępy i zostały one też zauważone przez trenera reprezentacji. Myślę, że dla nas też, dla Cracovii jest to fajna rzecz, że mamy następnego reprezentanta.
Pozostając jeszcze w temacie powołań, chciałbym poinformować, że również powołanie na mecz reprezentacji Burundi otrzymał Saidin Ntibazonkiza. E, Przeciwnikiem będzie reprezentacja Zambii, czyli
Kiedy?
Mistrz Afryki.
triumfator Pucharu Narodów Afryki.
Kiedy?
E, W przyszłym tygodniu jest spotkanie, termin reprezentacyjny.
No jak? No to jest ten termin reprezentacji. Mamy piątek akurat mecz z Lubinem.
Ja cię serce. Pięknie.
I więcej powołań nie było.
Na razie.
Na razie.
<laughs> To Suworow nie. Wiśniakow też miał coś tam. Może przyjść w każdej chwili, bo też rozmawiałem z, Aleksy, z Aleksisem, że też może coś tam się
Na razie, na razie nic nie przyszło, tak.
Nie wiem, no to...
pokazać.
To co jest z Portugalii? To jest ten termin, co, co z Portugalii.
Tak, tak. To jest ten dwudziesty dziewiąty, tak.
dwudziesty dziewiąty luty, dokładnie tak.
A my gramy piątek.
W piątek gracie, tak?
A to jest wtorek, nie? dwudziesty dziewiąty, bo to jest mecz wtorkowy, prawda?
Dokładnie, my gramy drugiego.
A my...
Ale nie wiadomo było.
Nie, przepraszam, środa.
Środa chyba jest, nie?
dwudziesty dziewiąty środa.
Tak, tak, tak.
No tak, bo przecież luty jest krótszy.
Luty jest...
dwadzieścia dziewięć mamy w tym roku, nie?
To pięknie.
Czyli będzie pierwszy piątek.
Czyli dwa, dwa dni, dwa, dwa dni przed meczem.
Tylko nie wiemy jeszcze, ale jest, do, ale jest środę?
drugiego marca to jest piątek, bo drugiego gramy z Zagłębiem Lubin o dwudziestej
No może grać, może.
To dru-, no tak, dwudziesty dziewiąty środa, pierwszego marca jest czwartek, drugi jest piątek.
trzydzieści. Drugi jest piątek.
Ale
A to już jest, ten mecz jest w środę czy we wtorek?
dwudziestego dziewiątego.
Czyli w środę.
Dobrej.
Nie puścić?
Chyba nie, chyba nie ma wyjścia.
No.
Nie no, jest to oficjalny oczywiście termin
No właśnie.
Ale oni też dwudziestego dziewiątego też grają?
U E F A.
To oni też we wtorek grają, tak?
Tak, grają w środę dwudziestego dziewiątego. Proszę?
To oni też we wtorek grają, tak?
Nie w środę, dwudziestego dziewiątego w środę. Polska też gra z Portugalią w środę. Jedynie dlatego, że Milosz gra w reprezentacji U dwadzieścia jeden, grają dzień wcześniej, dwudziestego ósmego we wtorek.
Masakra.
Bo to jest, bo jest tak zrobio-, zrobione, że, że to jest termin w środku tygodnia. Nie ma takiego tej dwutygodniowej przerwy w tym roku. Praktycznie nigdy.
Ze względu na Euro też.
I dlatego te mecze, bo tak się robi piątek i wtorek, a teraz akurat trzeba było wskoczyć w środę. Dla nas akurat ta sytuacja taka, że mamy mecz piątkowy z Zagłębiem Lubin.
Czy są jeszcze jakieś pytania, panowie?
Panie trenerze, ja chciałem poruszyć kwestię Arkadiusza Radomskiego. Bo są dwa fakty, to jest kapitan zespołu i ma kontrakt do trzydziestego czerwca tego roku. Uważam, że połączenie tych dwóch faktów jest po prostu złe, no bo e, jako kapitan e, powinien mieć dłuższy kontrakt, dlatego że jest sternikiem e, drużyny na boisku. Jeśli kapitan ma tak krótki kontrakt, to co mają pomyśleć inni zawodnicy, że, że ja, ja, ja jako zawodnik doszedłem do wniosku, że gram w jakimś tymczasowym zespole. E, I po prostu i, i chciałem zapytać, czy pan się zgadza z takim postawieniem sprawy jak, jak moje? Czy, i czy panu to, nie wiem, jakoś przeszkadza w pracy z nim, czy on wypełnia swoje obowiązki w taki normalny, profesjonalny sposób, czy poruszaliście tą kwestię? Bo on o tym mówił od listopada, że prawdopodobnie chciałby zostać w Cracovii i jakby czeka na sygnał ze strony klubu. Rozumiem, że ten sygnał nie nastąpił. I od razu mówię, no wiem, że to nie jest kwestia rozmów, nie należy do pana, natomiast no, jak pan się w ogóle zapatruje na tą kwestię?
To, że Arkowi kończy się kontrakt, kiedyś każdemu ten kontrakt musi się skończyć. Arek też nie jest jedynym zawodnikiem, któremu się kończy latem kontrakt. Został kontrakt dwa, został jego kontrakt półtora roku temu na dwa lata podpisany. I oczywiście my z racji tego, że jesteśmy akurat w takim miejscu, jakim jeszcze dzisiaj jesteśmy, jeżeli chodzi o, o, o plany, trochę wstrzymujemy się z, z rozmowami na temat kontraktów z tymi, którymi, którym się te kontrakty kończą. A ja myślę, że znając Arka i znając jego profesjonalne podejście, nie ma to najmniejszego wpływu na to, jaką rolę on w tym momencie to, że jest kapitanem, którą wykonuje bardzo dobrze. Nie widzę żadnej różnicy w tym, co było jesienią i nie widzę żadnej różnicy w tym, co jest dzisiaj. I ja myślę, że to akurat w przypadku Arka ma najmniejszy wpływ. Oczywiście każdy z nas chciałby wiedzieć, gdzie jest jego przyszłość. Każdy z nas ma rodziny, chciałby po prostu mieć już tą orientację, co będzie w następnym sezonie, bo to też daje oczywiście pewien komfort. Ale yy, ja jestem przekonany, że Arek jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, jest yy, wysokiej klasy profesjonalistą, który doskonale z tą sytuacją sobie na pewno poradzi i on <laughs> nie będzie odkładał nogi i nie będzie, na, i na pewno jestem przekonany, że nie ma yy, tego wrażenia, o którym pan powiedział, że jest w tymczasowej drużynie. Bo tak nie jest.
Znaczy nie, ja jako zawodnik, wiedząc, że mój kapitan ma kontrakt tylko do czerwca, odniósłbym takie wrażenie, że no to...
Ja byłem, wie pan co, ja byłem kapitanem też w Niemczech bardzo długo, podpisywałem kontrakty w lipcu. Jakoś nikt nie miał jakiegoś takiego wrażenia, że gdzieś człowiek jest źle traktowany. Całkiem normalna rzecz. I uważam, że tutaj Dla mnie to nie ma żadnego problemu. A wręcz przeciwnie, im, im Arek lepiej będzie grał, to będzie miał prawdopodobnie więcej atutów w ręku niż w sytuacji teraz na przykład takiej. Dlatego my trochę jeszcze czekamy z tymi, z tą przyszłością, ale jak powiedziałem, na pewno nie będzie miało to wpływu na grę Arka i jego zachowanie, nie mówiąc też o drużynie, bo nie jest jedynym.
Nie, nie, tylko mówię, jako kapitan jest w innej, innej roli w zespole. Ja uważam, że to jest różnica między piłkarzem zwykłym a ma, ma to pewne symboliczne znaczenie.
Ale tu kontrakt nie ma najmniejszego znaczenia. Może dla pana tak, dla nas nie. Dla nas jest po prostu to, że Arek wykonuje swoją robotę bardzo dobrze, trenował bardzo solidnie. E, widzę, że ciągnie tą drużynę, ma wysoką akceptację w tym zespole i <laughs> jestem przekonany, że długość jego kontraktu nie ma najmniejszego znaczenia w tym, żeby on dalej tą rolę mógł pełnić i miał w dalszym ciągu to takie wysokie poparcie w drużynie, jakie ma w tej chwili.
I to jeszcze jedno tylko pytanie w związku z tym, czy, bo teoretycznie on to może zrobić w każdej chwili, ale czy wolałby pan, żeby on odłożył to na okres po rundzie, czy, czy nie przeszkadza panu, gdyby na przykład rozmawiał w marcu o tym, czy, czy, czy w kwietniu?
Według mnie to możemy dzisiaj już zacząć też rozmawiać. To nie, nie, nie o to chodzi. Mamy, stoimy w tej chwili przed inauguracją ligi. Myślę, że dla nas wszystkich jest to bardzo ważny moment, ten pierwszy mecz. Szczególnie, tutaj też jestem przez was pytany, ten początek. Zdajemy sobie sprawę z tego, yy, jakie, yy, jakie te mecze, o jakim znaczeniu są. I dlatego myślę, że po co się na dzień dzisiejszy jeszcze yy, rozkojarzyć jakąś inną sytuacją. Skoncentrujmy się na tych meczach, skoncentrujmy się na tym najbliższym, który mamy w sobotę. Zróbmy wszystko, żeby go wygrać i dla każdego z nas będą to większe atuty, dla każdego z nas to będzie jeszcze większa motywacja do tego, żeby y, też, jeżeli ta drużyna osiągnie sukces, dalej w nią inwestować i dalej w nią po prostu, y, da, da, dalej na nią liczyć. I, i, i na pewno Arek jest zawodnikiem, tak jak powiedziałem, y, dla nas ważnym i nie ulega wątpliwości, że na dzień dzisiejszy dalej będzie pełnił tą rolę kapitana, wywiązuje się z niej bardzo dobrze, a nie chciałbym dalej wybiegać, kiedy ten kontrakt będzie podpisany, ale to mówię, to nie jest tylko on jedną, jedną, jedyną osobą. I to, że jest kapitanem, to też nie oznacza, że musimy od razu pewne rzeczy robić dzisiaj. Nie idziemy jeszcze w tym kierunku, czekamy trochę, jak się wszystko nam rozwinie i będzie moment, że każdy z zawodników, jestem przekonany, będzie zawołany i każdemu się powie, jaka jest jego przyszłość, jak widzimy każdego z nich, bo uważam, że nawet jakby doszło do sytuacji takiej oczywiście ekstremalnej, że z kimś trzeba się pożegnać, to lepiej wcześniej, żeby każdy wiedział, gdzie stoi, a nie na ostatnią minutę. Bo to nie w tym jest rzecz. Jest całkiem normalne, że komuś się gdzieś kończy kontrakt, jest z jednym będzie przedłużony, z drugim nie. I lepiej powiedzieć to wcześniej i dać znać, jak wygląda każdego przyszłość. Uważam, że bardziej, bardziej jest to fair ze strony nie tylko czy mojej, czy, czy klubu, czy ja osobiście mogę komuś powiedzieć, jak, wy, jak wygląda każdego przyszłość. Żaden problem. Każdy Jak tylko zaczęliśmy okres przygotowawczy, poprzez ten cały, poprzez obozy, poprzez mecze, każdy pracuje na swoją przyszłość.
Jutro o której trening jest?
Dziesiąta.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Wstajemy rano, pan, panie Andrzeju.
W takim razie dziękuję bardzo.
Nie tak rano, hokeiści zaczynają o, o ósma
I właśnie chciałem jeszcze
Bo nie ma lodowiska,
czterdzieści pięć.
poinformować odnośnie jutro hokejowej konferencji, która odbędzie się z Dawidem Kostuchem.
nie? <laughs> A my mieliśmy dzisiaj.
O szczegółach, o godzinie konferencji jeszcze Państwa poinformuję, natomiast jutro Dawid Kostuch i trener Rohaczek będą dostępni do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję, trenerze.